Witamy ponownie. Jest minuta do wypuszczenia.
Plomby są na wypuszczeniu.
Sprawdzamy blomby.
Dwie.
Dwie blomby są.
288, 288.
Trochę szumu. Masz nożyk?
A, górka, nie.
No dobrze. Jest urwane.
Nie puszczone, urwę, bo mi popuszczone, nie?
Rwij. Rwij. No. Mamy 20 sekund jeszcze. Dobrze. Tu się nagrywa. Uwaga. Idziemy. Będziemy nagrywać z dwóch kamer. Także tu mamy zegarek. Jeszcze raz. Start! No! Poszły nasze pupile. Oby chociaż na wieczór jutro doszły któreś. Zamykamy i odjeżdżamy. 12 godzin przed nami. Do usłyszenia w Żorach.